The main reason coming to Poland was to bring information to the people, especially farmers, what happens when you introduce GMOs. My wife and I never ever planted, we have GMO rapeseed in Canada, or we call it canola, but our rape fields were contaminated by GMOs because my neighbor grew them. And so my field then also became to some degree GMOs. And I should add is that if a farmer's field is contaminated with GMOs, he's not allowed to use his seeds because of the contamination. He then has to buy the seeds from a company. So he loses all his seeds or plants, he loses his whole crop. All our crop became the property, in this case of Monsanto, because we were contaminated. And rate of contamination does not matter.
To jest mail z 4 lutego. Uprzejmie proszę o pomoc w znalezieniu producenta paszy ekologicznej dla kurniosek. Dotychczas kupowałem w SBP paszę, lecz zaprzestali produkcji i mam poważny problem. Z góry serdecznie dziękuję.
To jest jeden jedyny?
Nie, to jest kilka takich maili, już otrzymaliśmy w ciągu tygodnia.
Co się dzieje?
No po prostu producent, jedyna w Polsce certyfikowana wytwórnia mieszanek paszowych dla zwierząt utrzymywanych w gospodarstwach ekologicznych, zamknęła produkcję, ponieważ stwierdziła, że nie jest w stanie wyeliminować pozostałości soi modyfikowanej genetycznie stosowanej do produkcji konwencjonalnych mieszanek paszowych. Ta mieszalnia zaopatrywała polskich rolników ekologicznych, w większości tych, którzy mają kury nioski i trzodę chlewną.
Co to oznacza w praktyce?
Zamknięcie tej myszelni?
To w praktyce oznacza w tej chwili krach finansowy i właściwie chyba mogę powiedzieć katastrofę dla tych gospodarstw, które produkują właśnie jaja na rynek, kurczęta rzeźne i tuczniki.
4 lata temu sprzedaż produktów wolnych od GMO, wyłącznie produktów wolnych od GMO, zadeklarowało 8 sklepów.
Zadeklarowało.
Zadeklarowało, tak, to są dane tylko deklaratywne. Tak naprawdę, żeby być pewnym, trzeba było sprawdzić, czy sklepy te posiadają certyfikaty od wszystkich producentów żywności, z którymi współpracują.
Proszę pana, no jest napisane, że jest niemodyfikowalny. Certyfikaty wszystkie mamy w centrali.
Ale można na przykład się upewnić, że to jest rzeczywiście niemodyfikowana soja?
No tak, no jeśli się zgłosimy do centrali, dostaniemy certyfikat.
Ale gdzie?
No jak będzie certyfikat?
Czy ja tak na miejscu nie jestem w stanie tego sprawdzić?
No ma pan sprawdzone, bo ma pan napisane. No.
Nie no, jest napisane, ale ja bym chciał sprawdzić, upewnić się, wie pan.
Jeśli tak ktoś napisał, to bierze za to pełną odpowiedzialność, tak?
GMO jest szansą dla rolników, którzy chcą mieć tanią i zdrową żywność.
Ja bym to pociągnął jakoś. Kurczę, musimy się zastanowić, Asia, bo...
Poczekaj, najpierw sprawdzamy zależności.
No.
Sprawdzić zależności. Napisać list otwarty do posłów, bo posłowie muszą się o tym dowiedzieć, bo z tego co wiem, większość z nich nie zdaje sobie sprawy z siatki powiązań, wiesz?
Mhm. Przygotować animację.
Ta informacja musi trafić do szerokiej liczby ludzi.
Tą kampanię prowadzimy od 5 lat. Gdybyśmy nie wierzyli, to byśmy jej nie prowadzili. Ona jest naprawdę stresująca, czasochłonna, energochłonna. No, wierzymy w to, szczególnie teraz, kiedy usłyszy o tym parę milionów ludzi. Mamy nadzieję dotrzeć do polityków, żeby zrozumieli, że to nie jest w interesie polskich konsumentów, tylko w interesie jednej konkretnej firmy albo kilku konkretnych firm.